John C. Maxwell. Wszyscy się komunikują. Niewielu potrafi się porozumieć. Sekrety technik komunikacji ludzi sukcesu. Przekład Konrad Pawłowski. Tytuł oryginału: Everyone Communicates, Few Connect. What the Most Effective People Do Differently. Książka ta dedykowana jest Johnowi Wesleyowi Maxwellowi, naszemu piątemu wnukowi. W tej chwili porozumiewa się on tylko z mamą i tatą. Modlimy się, by, gdy dorośnie, potrafił porozumiewać się ze wszystkimi ludźmi. Podziękowania. Dziękuję Charliemu Wetzelowi, mojemu pisarzowi, Stefanii Wetzel, menedżerce do spraw mediów i administratorce mojego bloga. Sue Caldwell, która opracowała pierwszą wersję tej książki, oraz Lindzie Eggers, asystentce. Dziękuję wszystkim, którzy czytali pierwszą wersję tej książki na johnmaxwellonleadership.com i zamieścili swoje komentarze. Wstęp. W zeszłym miesiącu zadzwonił do mnie z zagranicy Sangeev Varghese, pisarz, felietonista i założyciel LeadCup, indyjskiej organizacji pomagającej liderom w rozwoju ich umiejętności. Przeprowadzał ze mną wywiad dla Forbesa. Rozmowa była przyjemna, mieliśmy jednak pewien problem. Połączenie telefoniczne było bardzo słabe i kilka